Wydział Technologii Edukacji Politechniki Koszalińskiej wyróżnia się na tle pozostałych oferowanych przez tę największą na Pomorzu Środkowym uczelnię. Przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego został oznaczony prestiżową kategorią A. Potwierdza ona wysoki poziom prowadzonych przez Wydział badań naukowych oraz prac badawczo-rozwojowych. Daje przywilej podwyższonych dotacji na ich działalność. W dzisiejszym odcinku Dobre bo koszalińskie wracamy do Wydziału Technologii Edukacji, tym razem po to, by przyjrzeć się bliżej dwóm kolejnym kierunkom kształcenia – mechatronice i pedagogice.
Sądzę, że najważniejsze dla studentów jest to, że mamy bardzo nowoczesną bazę dydaktyczną, w której można spędzić fajne cztery pięć lat swojego życia, uzyskując wiedzę, która w tej chwili ma wzięcie na rynku pracy. Mamy cztery kierunki studiów: mechatronikę, inżynierię materiałów, inżynierię biomedyczną. Mamy też pedagogikę, to mamy w misji naszego wydziału, technologia, edukacja. Mamy około tysiąca studentów, z czego sześćset na pierwszym stopniu studiów, trzysta na, na stopniu drugim i około stu studentów na studiach niestacjonarnych.
Przyznana przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego prestiżowa naukowa kategoria A ma wpływ na wysokość ministerialnej dotacji dla wydziału, dotacji przeznaczonej na badania statutowe i możliwość występowania o środki unijne. Wydział dobrze wykorzystuje ten potencjał.
Jesteśmy dobrze wyposażeni, jeśli chodzi o aparaturę. Mamy tak zwaną kategorię A, jeśli chodzi o finansowanie i jakość badań naukowych. To się przekłada na to, że nasi pracownicy są dobrze wyposażeni w aparaturę. To finansowanie badań naukowych, finansowanie, które uzyskują nasi, nasi pracownicy, przekłada się na wysoki poziom dydaktyki, którą prowadzimy na naszym wydziale.
Wydział zlokalizowany jest w budynku G i H Politechniki Koszalińskiej przy ulicy Śniadeckich. Na powierzchni prawie dziesięć tysięcy metrów kwadratowych mieszczą dziekanat, nowoczesne sale wykładowe, pracownie projektowe i komputerowe oraz laboratoria dydaktyczne. Oto jedno z nich – Laboratorium Kolektorów Słonecznych.
Tutaj mam takie duże laboratorium, w którym tak naprawdę mamy kilka dosyć e, ciekawych stanowisk badawczych. Część laboratorium, e, w części robimy takie badania, które, e, test, na których testujemy kolektory słoneczne i inne urządzenia służące do podgrzewania wody w systemach grzewczych. Ale też znajduje się w laboratorium stanowisko do badań drukarek trzy D, szeroko rozumianej elektroniki. Także jest to tak naprawdę bardzo wszechstronne laboratorium.
Przyjrzyjmy się bliżej temu, co oferuje studentom kierunek mechatronika.
Mechatronika jest tak naprawdę dla, dla osób, które chcą być wykształcone w no, chyba możliwie najszerszym zakresie. Objąć swoją wiedzą takie dziedziny jak elektronika, informatyka, mechanika i, i potrafić to razem spiąć ze sobą wszystko.
Kierunek wypuszcza inżynierów gotowych do pracy związanej ze sterowaniem szeroko pojętych urządzeń.
Sądzę, że to są właściwie wszyscy inżynierowie, którzy mają do czynienia z, ze sterowaniem, z automatyką, z urządzeniami mechatronicznymi. Tu może powiem, że, że nie ma urządzeń właściwie niemechatronicznych. W tej chwili są urządzenia, które zawierają sobie elementy mechaniki, elektroniki, informatyki. Więc właściwie cały przemysł, który wytwarza urządzenia, w którym pracują maszyny.
W ramach Wydziału Technologii Edukacji działa kilka kół naukowych, między innymi Studenckie Koło Naukowe Bez Oporu. Realizuje ono projekty z zakresu mechatroniki, elektroniki i sterowania.
Pracodawcy bardzo mocno interesują się naszymi studentami z ostatnich lat, tak żeby no, mieć, mieć w czym przebierać i właściwie już tych najlepszych pod koniec studiów nam zabierają.
W ramach kierunku mechatronika na Politechnice Koszalińskiej funkcjonują zakłady mechatroniki, mechaniki stosowanej, projektowania i technik wytwarzania, mechaniki materiałów i mechaniki obliczeniowej oraz zakład napędów i sterowań. Pedagogika wypuszcza na rynek zdecydowanie więcej absolwentów. Ci także znajdują pracę.
Nie słyszę też skarg, żeby nie było pracy po tym kierunku. I tak jak powiedziałem, zasilamy tutaj cały region pedagogów, czy nauczycieli, czy opiekunów.
Pedagogika jest popularnym kierunkiem, choć w ostatnim czasie e, ocenia się ją jako kierunek, który nie przynosi e, takich kwalifikacji i kompetencji, nie daje, które mogłyby być, czy na które jest zapotrzebowanie współcześnie, chociaż to nie jest do końca prawdą, ponieważ widzimy, że jest coraz więcej problemów społecznych y, związanych z wychowaniem przede wszystkim i na tym gruncie rodzinnym, z którego przenosi się, y, przenoszą się zachowania y, i do środowiska przedszkolnego, i szkolnego, i w inne. I tutaj pedagodzy są potrzebni.
Potrzebni są na rynku ci, którzy studiują na specjalnościach nauczycielskich jako nauczyciel wychowania przedszkolnego, wczesnoszkolnego czy nauczyciel w szkolnictwie specjalnym.
Mówimy tutaj o edukacji, rehabilitacji osób z niepełnosprawnością intelektualną, ale też na tych wczesnych etapach edukacji. Oprócz tego y, mamy tutaj pedagogów resocjalizacyjnych, asystentów wspierania rodziny, co w tej chwili jest też istotne, również asystentów wspierania osób starszych. Y, Znamy zjawisko y, gerontologia, starzenie się społeczeństwa i tak dalej. Również psychopedagogika, gdzie jest też ta pomoc niezbędna, poradnictwo zawodowe, doradztwo zawodowe, personalne, mediacje i negocjacje. Tu już się nie mówi tylko o tych mediacjach w sądownictwie, ale również mediacje rówieśnicze, mediacje rodzinne. Tych obszarów jest coraz więcej, w których ten pedagog fajnie się może odnaleźć.
Specjaliści kształceni na kierunku pedagogika Politechniki Koszalińskiej są potrzebni. Rynek i życie stwarzają im wciąż nowe obszary do działania. Praktyki odbywane przez studentów w lokalnych placówkach oświatowych, ośrodkach wsparcia i instytucjach uzupełniają proces kształcenia o cenną praktykę. Często też dają początek współpracy z przyszłym pracodawcą.
Kilkanaście lat tak naprawdę współpracujemy z różnymi szkołami wyższymi, ale z Politechniką na dobre rozpoczęła się od czterech lat. Od tego czasu mamy podpisaną umowę o takiej współpracy. Jest to taka współpraca na szerszą skalę. Dzieci uczą się od studentów i studenci uczą się od dzieci i między innymi padło takie pytanie. Oni uczą się sprawdzać nasze prace, a kiedy my sprawdzimy ich? I w ten sposób rozpoczęła się taka szersza współpraca projektowa, że studenci indywidualnie w parze lub w grupie siedzą z uczniami, razem piszą wejściówki, wspólnie te wejściówki oceniają, wskazują sobie sposób poprawy, uzupełniają swoją wiedzę, swoje umiejętności, a największą satysfakcją dla ucznia jest wtedy, kiedy uda mu się studenta czegoś nauczyć.
Na przykład robiliśmy wykresy, bardzo mi się podobało, pani mi wytłumaczyła. Wtedy do, dobrze już zrozumiałem, o co chodzi, a tak to nie rozumiałem.
W skład Katedry Pedagogiki i Studiów Edukacyjnych wchodzą zakłady filozofii i myśli edukacyjnej, pedagogiki społecznej i resocjalizacyjnej, terapii pedagogicznej i psychoprofilaktyki oraz dydaktyki i edukacji szkolnej. Rekrutacja na pierwszy rok studiów Politechniki Koszalińskiej trwa. Kandydaci zainteresowani kształceniem na Wydziale Technologii Edukacji mogą składać dokumenty od piętnastego lipca. Czeka na nich około trzystu miejsc.